Jeżeli masz problemy z zapamiętaniem pisowni form skróconych w języku angielskim, ten film może Ci pomóc je zapamiętać. Warunkiem jest to, aby znać doskonale formy pełne. Jeżeli znamy formy pełne, to przejście z nich do form skróconych to naprawdę jeden mały krok. Zacznijmy od form twierdzących czasownika to be. Jeżeli znamy formy pełne i chcemy przejść do form skróconych, to możemy sobie w głowach przeprowadzić taką oto operację. Pierwszą literę czasownika to be sobie usuniemy. Zamiast niej pojawia się znak apostrofu i to, co nam zostało, łączymy z osobą. Czyli mamy przejście z czasownika to be w formie pełnej do formy skróconej, co można w zasadzie zapisać tę całą regułę za pomocą trzech linijek. Tutaj przy okazji zwrócę uwagę, że formy skrócone, a zwłaszcza apostrof s, doczepiamy nie tylko do zaimków osobowych, czyli słów I, you, he i tak dalej, ale też do imion wielu różnych słów, w tym oto takich. Jeżeli chodzi o czasownik have, formy skrócone w zdaniach twierdzących używamy wyłącznie, gdy towarzyszy mu cząstka got, bądź jeżeli używamy czasu present perfect. No tutaj troszeczkę sprawa się komplikuje, ale tylko troszeczkę, mianowicie dwie pierwsze litery sobie usuniemy, zamiast nich pojawi się znowu znak apostrofu i to, co nam zostało, łączymy. To tym razem już można zapisać za pomocą tylko dwóch linijek. Tutaj zwrócę uwagę na to, że jakby duplikuje nam się forma skrócona. To, co oznacza he's, zależy od tego, co następuje. Przyjrzyjmy się teraz czasownikowi will, czasownik modalny. Podobnie jak przy have, dwie pierwsze litery zastępujemy znakiem apostrofu, a resztę przepisujemy. Jako że czasownik will ma tę samą postać we wszystkich osobach, podobnie jak w zasadzie wszystkie czasowniki modalne, tę regułę można zapisać za pomocą jednej linijki. Przyjrzyjmy się przy okazji czasownikowi modalnemu would. Tutaj cztery pierwsze litery zastępujemy znakiem apostrofu i zostaje nam ostatnia litera d. Tutaj tylko trzeba uważać, bo apostrof d to też forma skrócona, pod którą kryje się też inna możliwość, mianowicie czasownik posiłkowy had w czasie past perfect. No jak to rozpoznać? Rozpoznać po tym, że jakiś czasownik w trzeciej formie albo z końcówką ed po tym had, czy tam apostrof d będzie. Ale jest to raczej rzadziej występująca sytuacja. Najczęściej apostrof d będzie oznaczał would.
Przyjrzyjmy się formom przeczącym czasownika to be. Tutaj mamy w zasadzie dwie możliwości. Albo robimy to samo, co w zdaniach twierdzących, albo mamy też drugą możliwość, połączyć czasownik to be z cząstką not. Tego nie robimy w pierwszej osobie, tylko liczby pojedynczej, tam musi być I'm not. Natomiast w reszcie przypadków można zastosować taki oto manewr. Jeżeli znamy formy pełne, to te pary słów po prostu łączymy ze sobą. Zamiast o w słowie not mamy apostrof i koniec roboty. Z are not zrobiło nam się aren't, z is not zrobiło nam się isn't. No i to obowiązuje też oczywiście w pozostałych osobach. Spójrzmy teraz na formy przeszłe czasownika to be. Tutaj nie można mówić o formach skróconych w zdaniach twierdzących, ale w zdaniach przeczących jak najbardziej. No i tutaj obowiązuje podobny zabieg, o którym przed chwilą mówiłem. Łączymy czasownik to be z cząstką not. Zamiast o zapisujemy apostrof. No i koniec roboty. Podobnie ma się sytuacja w formie przeczącej czasownika have. Mianowicie have bądź has po prostu łączymy z not, zamiast o mamy apostrof i załatwione. Można oczywiście też pójść na skróty i zapamiętać, że do have bądź has dopisujemy n apostrof t. Nie inaczej jest w przypadku czasowników posiłkowych do i does, używanych w zdaniach przeczących w czasie present simple. Mamy do not, łączymy zamiast o apostrof mamy don't, does not, doesn't. W czasie past simple mamy did not albo didn't. Częściej jednak stosuje się formy skrócone właśnie. Też to działa ta sztuczka w większości czasowników modalnych. Must not, mustn't, could not, couldn't, should not, shouldn't, would not, wouldn't. Oczywiście można iść znowu na skróty i zapamiętać, że do formy twierdzącej dopisujemy n apostrof t. Tutaj uważam, bo nasze sztuczki nie do końca działają w przypadku cannot, które jakby powinno się w zasadzie pisać łącznie w formie pełnej. Po prostu, no dalej to działa, że to o trzeba zamienić na apostrof, ale to jedno n nam gdzieś znika, a w will not trzeba to tą część ill zamienić literą, zastąpić literą o. No ale myślę, że po prostu prościej będzie zapamiętać od razu te formy skrócone, czyli mamy can't i won't.
Tutaj mamy w skrócie wszystkie wymienione w tym filmie reguły, tak to nazwijmy. Czyli znowu te litery, które są tutaj na pomarańczowo, po prostu zastąpiliśmy apostrofem. I w zasadzie tyle.